Pana prezydenta, pana marszałka Sejmu i słów pana premiera. Radzymin pamięta na zawsze. Pozostawiliśmy tutaj wspomnienie naszych bohaterów, naszych przyjaciół, którzy na tych miejscach, na pierwszych miejscach zajmowali swoje, byli z nami obecni po to, by celebrować te uroczystości. Wspominamy prezydenta Kaczyńskiego, prezydenta Kaczorowskiego, ojca Józefa Jońca, Władysława Stasiaka, generała Gilarskiego, generała Komornickiego, generała szefa sztabu generalnego, generała Gągora, pana ministra Krupskiego, pana ministra Przewoźnika, pana ministra Szczygłę, pana marszałka Płażyńskiego, pana prezesa Skrzypka, księdza biskupa Tadeusza Płoskiego. I im dedykowaliśmy również tablicę pamiątkową, która od dzisiaj jest już zamocowana, a poświęcona szesnastego kwietnia, kiedy celebrowaliśmy tą smutną rocznicę. Od dzisiaj Alei Pamięci dzięki fundacji pana Roberta Kowalskiego, administratora tego cmentarza, jest umiejscowiona obok Krzyża Katyńskiego, który dokładnie pięć lat temu poświęcił w Radzyminie podczas tych uroczystości prezydent Lech Kaczyński. Tam obok znajduje się również krzyż dedykowany księdzu kapelanowi Ignacemu Skorupce. Zapraszam drogich gości i rodaków, byśmy odwiedzając ten cmentarz dedykowali naszym wspaniałym bohaterom krótką chociażby modlitwę. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie wystąpienia i życzliwe słowa i zapraszam, byśmy wysłuchali apelu poległych.